Wieczorna zmiana, osiem godzin jako kierowca w wypożyczalni aut. Naprawdę bardzo intensywny dzień. Zobaczcie moją pracę od kuchni, podstawienie Mercedesa Cela, odbiór Mini Countryman oraz Cupry Formentor i dużo, dużo więcej.
Siemanko moi drodzy, zaczynamy sobie wieczorną zmianę od przygody z Fiatem Ducato. Jedziemy je zawieźć na serwis. W międzyczasie odbieramy jeszcze Kubę ze Szczecińskiej, który podstawia Kia Ceed i wyrzucamy go na Volvo na Bielanach po samochód, który mnie stamtąd odbierze. Nie będę się tutaj rozgadywać, bo plan jest dosyć skomplikowany. Zobaczcie po prostu na bieżąco, jak to wygląda. Jedziemy sobie busem, moi drodzy, Fiatem Ducato, czyli samochodem no, dosyć całkiem sporym. Jakby moja pierwsza styczność z busami była dosyć mocno stresująca, no bo jednak niedługo miałem prawo jazdy, gdzieś tam z rok i nagle taki duży samochód. Natomiast po dłuższej perspektywie czasu nie jest to takie straszne. Po prostu trzeba być świadomym tego, że jedziemy trochę dłuższym samochodem, którym czasami trzeba gdzieś nadrobić, no bo żeby tym tyłem jednak nie zawadzić. Przed nami tam w kij jest Kuba, którego zaraz odbieramy, ale tutaj ruch, wyjechać ciężko. Na pewno jeśli chodzi o busy, no są to na pewno bardzo praktyczne samochody, które fajnie, że można wynająć takie wypożyczalni, żeby coś przewieźć. Jest to na pewno wygodne. No i gdzieś trzeba się po prostu nauczyć, że tutaj no, mamy te gabaryty nieco większe, ale po takim, wiecie, kilku razach przejechania się takim samochodem, naprawdę tymi samochodami się jeździ całkiem spoko. Natomiast dosyć dużym minusem jazdy jako kierowca wypożyczalni samochodem busem jest sam fakt, że bus jest pusty. Jest po prostu pusty, szczególnie przy jakichś autostradowych prędkościach. No czuć to, że po prostu nas trochę rzuca. Może rzuca to za dużo powiedziane, ale gdzieś ten bus po prostu nie prowadzi się tak yy, pewnie i stabilnie, tak jakby się prowadził, gdyby był załadowany. Dwójeczka. I my musimy się tu przedostać, moi drodzy. Szybka zmiana pasu. I jesteśmy już prawie na Szczecińskiej. I jeśli chodzi o wykonanie samochodu, nie wiem, czy jest to jakiś sens, bo jest to czysto roboczy samochód, więc on musi być po prostu relatywnie jak najtańszy. Mamy tutaj no twardy, tani plastik, twardy, tani plastik, który podskrzypuje, ale całość prezentuje się naprawdę spoko, kolorowy wyświetlacz, automatyczna klimatyzacja, mm, przyciski funkcyjne na kierownicy, całkiem miękki plastik. Przede wszystkim samochód wydaje się dosyć trwałym samochodem. Widziałem takie busy tuż przed tym, jakie wypożyczalnia już z floty wycofywała i miał naprawdę nastukane trochę już tych kilometrów i wyglądały naprawdę praktycznie jak nowe. I nie wiem, czy w ogóle jest sens poruszać bardziej temat spasowania i tak dalej. No tak jak powiedziałem, samochód czysto użytkowy, czysto do zarabiania pieniędzy, a nie do tego, żeby pięknie wyglądał. Jesteśmy na miejscu, tam o, i pojechał właśnie Kuba, który wydaje tutaj ten samochód. Ja czekam na niego, tutaj wsiada i go zawozimy na Volvo. Moi drodzy, i tutaj stoi nasza B M K piątka, którą właśnie poszedł odebrać Kuba, a my jedziemy na serwis zawieź busa.
Okej, wcisnąłem się tutaj busem i idę na serwis oddać kluczyki. Oto jest mój transport na Inchcape B M W serii pięć G sześćdziesiąt. Kluczyki odebrane od Miniaka. Widzimy się z nim w tym samym miejscu co ostatnio, ale mam nadzieję, że tym razem jednak <laughs> będzie paliwo w środku. Siedzimy sobie w samochodzie, tym razem ma siedemdziesiąt pięć procent zatankowanego paliwa, więc bardzo fajnie. I tak naprawdę no, mamy dosłownie chwilkę przerwy z tego względu, iż czekamy po prostu, aż Kuba wróci na bazę i sprawdzi adres podstawienia, gdzie mamy się kierować. Generalnie jak tak siedzę teraz na dole, to jest strasznie słaba widoczność maski z przodu i nie do końca się czuje ten samochód. No i znowuż to dawno nim nie jeździłem, a czuję, że ta kierownica dochodzi dosyć ciężko. Przy manewrach parkingowych jest to takie chyba średnie, natomiast pewnie przy dynamicznej jeździe jest naprawdę to spoko, bo daje nam większą kontrolę nad samochodem. To tak naprawdę my musimy tak gdzieś tutaj stanąć, bo jak nie wiemy gdzie jechać, to też bez sensu, żebyśmy gdzieś na siłę jechali. Staniemy sobie tutaj na parkingu. Ale czuć na progach, że jest twardy, mimo że nie ma jakichś dużych felg, to jednak jest twardy. Tu sobie zaparkujemy. Strasznie mi się podoba to takie przełączniki, to jest takie bajeranckie. Ale tutaj widzicie, ja już to wcześniej robiłem, ale wycieraczek to ja nie chciałem włączać. Jest spasowany naprawdę fajnie. Tu, no to chyba się nie powinno obracać. To, to, to na minus akurat, tak nie róbcie. Reszta samochodu jest zrobiona naprawdę bardzo fajnie. To jest taki akcent, który może nie do końca mi się podoba, materiałowe wykończenie na drzwiach, nawiązują one do tych foteli. No i co? Taki śmieszny samochodzik, całkiem śmieszny. Mamy już podany adres, więc jedziemy. No i mamy okazję gdzieś przetestować w zakręcie ten samochód. Bardzo fajnie się prowadzi, jeszcze biorąc pod uwagę, że jego środek ciężkości jest nieco wyżej. Włączamy się na autostradę, dajemy gaz w podłogę, chwilka zawahania. Czuć, że lekko szarpie tymi biegami na tym trybie sportowej skrzyni biegów. Jest to naprawdę fajne uczucie. Natomiast no, osiągowo nie ma szału, bo tu mamy do czynienia z tym silnikiem trzycylindrowym o mocy sto trzydzieści sześć koni mechanicznych, więc no chciałoby się więcej. Natomiast też nie jest to taki jakiś mega wolny samochód, ale od Mini bardziej mi się kojarzy z czymś sportowym, więc ten dwulitrowy silnik o mocy tam około dwustu koni to wtedy jest po prostu ogień. Jeśli chodzi o wygłuszenie tego samochodu, no to jest raczej samochód taki miejski, do dodawania frajdy, do kartowej jazdy, więc tutaj no przy tych autostradowych prędkościach rzędu stu do stu dwudziestu kilometrów na godzinę nie da się ukryć, że ta szyba jest dosyć pionowa, no i nie jest tutaj najciszej, ale też nie jest głośno, to absolutnie tak nie można powiedzieć. Na miejsce mamy siedemnaście kilometrów, bliziutko zgarniamy Kubę, no i tam jeszcze całkiem sporo pracy przed nami. Możemy znowu sobie przyspieszyć. Zgarniamy Kubę, widzimy się na bazie. Mercedes C L A, czyli Mercedes, który moim zdaniem jest naprawdę bardzo ładnym samochodem. Uważam, że samochód naprawdę bardzo fajnie się prezentuje. Stawiamy do klienta.
A tam siada Kuba, który mnie odbierze stamtąd i pojedziemy na kolejny odbiór samochodu. Siadamy. Mamy piętnaście minut drogi, siedzimy w Mercedesie C L A. Nówka sztuka, praktycznie nieśmigana, osiemset jeden kilometrów przebiegu. Praktycznie no jak każdy samochód w naszej wypożyczalni, całkiem nowe. Wajcha do skrzyni biegów znajduje się tutaj, gdzie w tradycyjnym samochodzie panel wycieraczek. No i mamy tu do czynienia z naprawdę samochodem, który moim zdaniem prezentuje się świetnie, z zewnątrz bardzo ładny, no i w środku te podświetlenie robi wrażenie, natomiast tak jak fajne wrażenie robi, to niekoniecznie jest fajnie ze spasowaniem. No trzeszczy. Co prawda w trakcie jazdy nie skrzypi, nie wydaje żadnych niepokojących dźwięków, więc tyle dobrego, natomiast nierzadko tańsze marki mają lepiej spasowane wnętrza, ale na przykład, nie wiem, w G L C, w G L E nie mam się do czego przyczepić, tak te C L A nie do końca zostało spasowane idealnie. Samochód, który ma również tą przepiękną kierowniczkę, której jestem wielkim fanem, no po prostu wygląda świetnie i w fajnych gabarytach, z naprawdę bardzo fajnym prowadzeniem i przyjemnymi osiągami. Biorąc pod uwagę, że tu też mamy ten jeden z najsłabszych silników dostępnych w gamie, przyznajcie, że design jest fajny. Chociaż teraz jak już trochę się ułożyło, to już nie skrzypi. Fajne, w miarę minimalistyczne wnętrze. Tutaj możemy sobie również głośnością regulować tryby zmiany jazdy. No i świetny schowek. Naciskami się nad-, otwiera na dwa, nie trzeba go podnosić. To jest tak wygodne i jestem tak zdziwiony, że w małej ilości samochodów jest coś takiego stosowane. Wejdźmy sobie tutaj w zakręt i ja uważam, że prowadzi się naprawdę bajecznie fajnie ten samochód. Jakby podoba mi się ten samochód, mógłbym go mieć osobiście. Co prawda tam z tyłu już nad głową w związku z opadającą bryłą samochodu jest mniej miejsca. Ale czy to ważne, bo on po prostu fajnie wygląda przez to. To jest jakby coś za coś, mam do czynienia z sportową bryłą samochodu, więc też jakby ta praktyka może trochę zejść na dalszy plan. Zawsze może wybrać wersję Shooting Brake. No i naprawdę całkiem żwawo się odpycha ten samochód i jeździ naprawdę świetnie. Jeśli chodzi o prowadzenie, no to tutaj odpowiada na każdy ruch kierownicą. I może nie jest aż tak precyzyjny ten układ kierowniczy jak w B M C, natomiast no uważam, że jest bardzo, bardzo fajnie. Natomiast na dworze pada, a to niedobrze, bo ja będę musiał zaraz wydać ten samochód i robić zdjęcia w deszczu. Kuba mnie odebrał, jedziemy teraz odebrać Pre, a potem samochód, którym się poruszamy, też Kuba wydaje, ja odbieram go tą Cuprą, więc całkiem intensywnie. Siedzimy, moi drodzy, w najnowszej Cuprze Formentorze po liftingu. Samochód odebraliśmy od klienta i jedziemy teraz odebrać Kubę, który mnie wyrzucił przed chwilą, e, po ten odbiór, a on tam wydaje ten samochód. Co tutaj dużo mówić, naprawdę bardzo ładny, stylistyczny samochód, natomiast Wnętrze tego samochodu też jest super, to odpalanie tutaj na kierownicy mega, ale ten ekran, on jest za duży. Po prostu jest za duży i moim zdaniem stylistycznie psuje odczucia tego samochodu. Nie jestem wielkim fanem takich suwów, suwików, ale ten mi się podoba. Silnik, który tutaj mamy, to jest jeden pięć na miękkiej hybrydzie, cztery cylindry o mocy stu pięćdziesięciu koni. No i to jest taka moc bardzo optymalna. Naprawdę fajnie, dynamicznie można tym samochodem pojechać, e, przy czym e, jak się jeździ nim oszczędnie, to też można tam naprawdę sześć litrów po mieście wykręcić, jak nie ma dużych korków, a jednocześnie przy dynamicznej jeździe możecie po tym mieście i dwanaście wykręcić. I względem poprzedniego wydania przed liftem zmiany wizualne bardzo kosmetyczne, natomiast troszkę przeprogramowali skrzynię biegów. A co za tym idzie, działa ona szybciej. Działa ona szybciej i jest to odczuwalne. Nie jeździ ten samochód szybciej, bo to dalej ta sama moc e, dostępna, natomiast jeździ dynamiczniej. Jest twardy, ale mam wrażenie, że jest większy niż jego wersja przed liftingiem. Cały system multimedialny, skrzynia biegów, tutaj przełączniki, nawet te o, włączniki na światło, to wszystko jest to samo co w Volkswagenie. Ale czy to źle? Jak na plus na pewno, że odeszli od kierownic z tymi przyciskami, które nie są fizyczne, wrócili do fizycznych przycisków i jest to o wiele bardziej ergonomiczne i praktyczne. Tryby jazdy zmieniamy na kierownicę, to też jest świetna sprawa. I trochę nam zamulił. A, na tych biegach ładnie pociągnął. Dobra, już nie szalejmy tak. Jest bardzo fajnie, uważam, że spasowany ten samochód jest naprawdę jak, jak na Cuprę, jak na Seata. Naprawdę fajnie, a jakby ta Cupra to faktycznie uważam, że podciągnęli trochę jakościowo te samochody. Cały czas pogoda deszczowa, ale nie jest źle. Kiedyś miałem przyjemność być na lotnisku, jak lało i musiałem robić zdjęcia samochodu. A jestem na lotnisku dlatego, że tą Cuprę zawiozłem tutaj chłopakom z lotniska, a ja dostałem Karoka, którym jedziemy odebrać Kubę do Strzelina. O, tu jest Cupra, taki design nowoczesny. Jak oceniasz Cuprę?
To myślę, że bardzo fajne auto.
Polecasz?
Polecam, no ogólnie kupiłbym sobie, ale myślę, że i tak jakbym miał wybierać auto, to tylko potem wziął sobie Skodę. Bo mniejsze jest spalanie, wygoda i bezpieczeństwo. Nawet jakbym sobie filmiki miał porównać z auta, no to bym wybierał i tak Skodę, nie? Ale wybrałbym Kodiaka. Że Kodiak jest w wyższej klasie, jest większy chyba, nie?
Kodiaka? Ale budżetowo podobnie wyjdzie.
Nie no, cenowo myślę, że wydaje, że Cupra będzie dalej droższa, albo tak podobnie.
A ja jadę tym oto Karoczkiem tam, co zaświecił się po Kubę do Strzelina. Siedzimy sobie w Skodzie Karoq, możemy sobie zapalić tutaj światełko. Pokazywałem wam ten samochód już na kilku materiałach, więc wydaje mi się, że was tutaj dzisiaj niczym nie zaskoczę. Naprawdę bardzo fajne takie w porządku wnętrze. Podoba mi się, że ten ekran jest wkomponowany w deskę rozdzielczą, a nie tak wystaje. Taki całkiem praktyczny schowek. Kolejny schowek na okulary, którego jestem wielkim fanem. Nasi klienci chyba nie do końca, bo często zostawiają im swoje okulary. Wracając natomiast do naszej pracy, tak jak mówiłem, lecimy po Kubę. Mamy do przejechania czterdzieści dziewięć kilometrów w jedną stronę, czterdzieści dwie minutki, więc też myślę, że możemy powoli zacząć e, ruszać. Pogoda deszczowa, ale też nie leje, więc nie ma tragedii. Wszystko wskazuje, że zakończymy tą zmianę o normalnej godzinie. Teoretycznie tam do dwudziestej trzeciej mam zmianę. Myślę, że gdzieś koło tej dwudziestej trzeciej się zakończy.
Mniej ciekawe jest to, że sobie tak ustaliłem, że jutro zaczynam o ósmej. Bo mam jakieś dziewięć godzin, żeby wrócić do domu, umyć się, przespać, wstać, ubrać, zjeść i dojechać znowu do pracy. Troszkę mnie fantazja poniosła. Samochód bardzo praktyczny i bardzo przyjemny w obcowaniu. No, natomiast tutaj no nie doszukujmy się nawet krzty sportowego charakteru. Trochę zmęczony jestem, wolę te poranne zmiany. Jakby jakoś tak chyba wolę iść na ósmą do pracy, wrócić, skończyć o szesnastej i jeszcze mieć cały dzień, niż czekać cały dzień na pracę. Lubię czasami sobie pojeździć właśnie na takiej późniejszej porze ze względu na mniejszy ruch, dużo mniejszy ruch. Tym samym po prostu szybciej się przemieszcza, a mniej irytujące są no, stanie w korkach do najprzyjemniejszych po prostu nie należy. Lecimy, raczej tutaj nic ciekawego w trasie się nie zdarzy. Mamy godzinę dwudziestą drugą trzydzieści, więc udało się dzisiaj skończyć pół godziny wcześniej, więc super, bo ja jutro zaczynam o ósmej. A ja chciałbym Was zachęcić, jeżeli Wam się materiał spodobał, do zostawienia łapki w górę, zostawienia jakiegoś komentarza oraz subskrybowania, jeżeli chcecie być na bieżąco. Do zobaczenia, cześć!